Darek Foks, streszczenie. Nie mam zamiaru mówić wierszem typu pan cogito to, pan cogito tamto. Ani nawet zbiednieć tak jak zbiednieli ci, co pisali wiersze dla robotników. Nie zależy mi na wdychaniu smrodu holokaustu, który nadal unosi się w powietrzu. Tak naprawdę chcę milczeć i wpatrywać się w słońce. Uważnie i bez przerwy. Tak, żeby nie przegapić chwili, w której wygląda jak wrzos, ściśnięty twoimi udami. I za cholerę nie chcę skojarzyć się z czymś ważniejszym.